A jak.
A da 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 da.
B jak.
B, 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 P, P.
C jak.
Chcesz się mierzyć rozmiarami?
Tak.
Rozpinaj spodnie. <laughs>
D jak.
Dobra, jest niebezpieczny, spieprzam. Kurwa, popatrz na niego.
E jak.
Easy. Mieć na ho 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 flamethrower jest cudowne. Ale się wkurzyła ta osoba. Chyba jeszcze ani razu nie zakląłem w tym odcinku. Kurwa!
F jak.
Fokus na mnie! Kurwy!
G jak.
Horroru.
H.
Hola, hola, ho... Kurwa je...
I jak.
I proszę bardzo, forfeit.
J jak.
Jest dłuższy. Nic więcej mi do szczęścia nie potrzeba.
K jak.
Kurwa jego w dupę zabierę! Aaaa! Za co?
L jak.
Leczycie Pokemony podczas walki! Przecież to się nie liczy! Złamaliście zasady!
Jesteście.
Unsub kurwy, Judy najlepszy!
M jak.
Ej, może zagramy w Just Dance'a?
Masz Just Dance?
Nie.
Kurde.
N jak.
Nie! Nie! Kurwa! Ty krytyczna szmato!
O jak.
Aaaa!
P jak.
Poison Jab!
R jak.
Rozkoszuj się, bo jest to jedyna kobieta, która cię w pełni zrozumie. Rozgrzewa, jest słodka, miła w dotyku, gorąca, ale czasami potrafi wykrzywić ci mordę, jeśli za szybko się do niej dobierasz.
S jak.
Śmieszny żart, wiesz.
A.
Seks! <laughs>
Hehe.
T jak.
Ty jebana kurwo! Ty jebana kurwo!
U jak.
Użyjmy... Nieważne.
W jak.
Trwał. Wild Charge! Nie!
Z jak.
Zrób tak.
Nie.
Zrób to kółeczko.